Firma jubilerska Jan Cupicha to polski producent biżuterii, który łączy kunszt rzemieślniczy z nowoczesnym designem. Od ponad czterdziestu lat tworzymy biżuterię, która towarzyszy najpiękniejszym chwilom w życiu. Tu w sercu naszej pracowni powstają złote obrączki, pierścionki i wyjątkowe symbole miłości, wykonane z precyzją, pasją i szacunkiem do tradycji. Każdy nasz produkt powstaje z najwyższej jakości złota próby pięćset osiemdziesiąt pięć, siedemset pięćdziesiąt czy platyny. Wykonujemy biżuterię od klasycznych wzorów po indywidualne projekty na zamówienie. Tworzymy biżuterię, która opowiada Twoją historię z inicjałami, symbolem, ukrytym znaczeniem, czasem tylko dla Ciebie. Zobacz, jak powstaje wyjątkowa biżuteria od odlewania złota, przez zakuwanie brylantów, precyzyjne grawerowanie, aż po profesjonalną naprawę Twoich ulubionych ozdób. W naszym atelier łączymy tradycyjne rzemiosło jubilerskie z nowoczesną technologią, tworząc unikatowe dzieła na całe życie. Zakuwamy kamienie szlachetne z dbałością o każdy detal tak, by lśniły pełnym blaskiem i były bezpiecznie osadzone na lata. Każdy detal ma znaczenie, każda naprawa to drugie życie Twojej biżuterii, a każdy grawer to osobista historia.